Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro, byli bowiem rybakami. I rzekł do nich Jezus: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. A natychmiast porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni, zostawiwszy ojca swego Zebedeusza, razem z najemnikami w łodzi, poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, cała Biblia jest słowem objawionym przez Boga dla naszego dobra, ale są takie fragmenty, które wyjątkowo streszczają istotę orędzia zbawienia. Z takimi właśnie słowami mamy dzisiaj do czynienia. Zwróćmy uwagę na dwa zdania, które Jezus wypowiedział na początku swojej publicznej działalności. Stanowią one streszczenie całego Jego nauczania. Spróbujmy zastanowić się nad znaczeniem tych słów dla nas. Czas się wypełnił. To oznacza, że Tu i teraz Bóg wkracza w naszą historię i w nasze życie. Nie należy uciekać w przeszłość, bo ta już do nas nie należy. Nie należy również wybiegać w przyszłość, bo nie mamy na nią wpływu. Jest przed nami zakryta. Ani jutro, ani kiedyś nie jest czasem zbawienia. Warunek usłyszenia przez nas Słowa Bożego to jest życie w dzisiaj. Święty Paweł mówi nam o potrzebie odkrywania chwili obecnej, żebyśmy zobaczyli inną perspektywę, żebyśmy nie absolutyzowali wartości wspaniałych, które otrzymaliśmy w tym czasie, bo ani małżeństwo, ani rodzina, ani to ziemskie powodzenie, ani może jakieś smutki, jakie nas dotykają, nie stanowią wartości absolutnej. Jest nią jedynie Bóg, który jest celem naszej drogi. Dlatego zwraca uwagę na to, że czas jest krótki. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby go zmarnować. Jezus podkreśla znaczenie chwili obecnej. Ona jest czasem opowiedzenia się za Bogiem, godziną podjęcia decyzji na tak wobec Jego miłości. Wiemy o tym, że wielu ludzi żyje nie do końca w swoim czasie, bo albo wspominają z nostalgią przeszłość, ubolewając, że wszystko jest inne niż w czasach ich młodości. Drudzy z kolei żyją w ciągłym niepokoju i lęku o to, co będzie, i karmią się jakimiś iluzjami o samoczynnej zmianie na lepsze, która może kiedyś nastąpi. Powtarzają, że kiedyś będzie lepiej. Tymczasem nasza wiara wzywa nas do przeżywania teraźniejszości w całej pełni.
Tu i teraz przychodzi do nas Bóg. Teraz jest czas Jego działania w naszym życiu. Teraz jest czas opowiedzenia się za Nim. Bliskie jest Królestwo Boże. To jest kolejny fragment Ewangelii, która stanowi streszczenie misji Jezusa. Bóg ma w historii plan do zrealizowania, wizję harmonii i pokoju. Właśnie tak w Biblii jest określane Królestwo Boże. Jest ono samym Jezusem Chrystusem, Bogiem dla człowieka. To nie jest jakaś rzeczywistość przestrzenna, tylko to jest Bóg pośród swojego ludu. Ten plan jest bliski, ale jego pełnia oczywiście czeka na realizację w przyszłości. Oczekuje jednak, aby zrealizować się w naszym zranionym świecie. Nikt nie jest już oddalony czy wykluczony. Każdy włącza się w Niego, zwracając się ku Chrystusowi, przyjmując Jego miłość i podążając Jego drogą, idąc za Nim, uczestnicząc w Jego krzyżu i zmartwychwstaniu. Bliskie jest Królestwo Boże. To oznacza, że Bóg jest z nami i że Jego panowanie rozpoczęło się w działalności Jezusa dla dobra człowieka i świata. Nawracajcie się. To kolejne słowa Jezusa. Nawrócenie oznacza zmianę myślenia, przemianę serca, kierunku swojego postępowania. Jest ono zwróceniem się do Jezusa poprzez podjęcie tej samej drogi, jaką On przebył. Nawrócenie ma moment początkowy, który polega na powierzeniu się Chrystusowi. Później trwa przez całe życie i polega na stopniowym wstępowaniu w Jego ślady, na stałym przechodzeniu od kłamstwa do prawdy, od niewoli do wolności, z ciemności do światła.
Przed Jezusem nawrócenie oznaczało zawrócenie, cofnięcie się. Był to akt kogoś, kto w pewnym momencie życia zorientował się, że wypadł z drogi. Zatrzymuje się wówczas, zastanawia się nad sobą, postanawia zmienić swoje postępowanie. Ma ono znaczenie moralne, polega na zmianie obyczajów, na zreformowaniu swojego życia. Do takiego nawrócenia wzywał prorok Jonasz mieszkańców Niniwy. Ale w ustach Jezusa znaczenie to zmieniło się. Nawrócenie nie oznacza zawrócenia i powrotu na właściwą drogę, zachowywania prawa i przykazań, ale oznacza uczynienie skoku do przodu i wejście do królestwa, uchwycenie zbawienia, które przyszło do ludzi za darmo, z wolnej i bezinteresownej inicjatywy Pana Boga. A zatem nawrócenie i zbawienie zamieniły się miejscami. Najpierw mamy zbawienie, czyli hojną i darmową inicjatywę Pana Boga, a dopiero potem przychodzi nawrócenie jako odpowiedź człowieka. I w duchu tej Ewangelii moglibyśmy powiedzieć: nawróćcie się, ponieważ zostaliście zbawieni. Zbawienie przyszło do was. Przyjmijcie miłość Boga. Chrześcijaństwo zaczyna się od głoszenia daru, nie zaś obowiązku. Nie zaczyna się od prawa, ale zaczyna się od łaski, od uświadomienia sobie, ile Pan Bóg dla nas uczynił. To jest przede wszystkim ważne, co On czyni dla nas, a potem dopiero co my ewentualnie możemy uczynić dla Niego.
I ostatni fragment, który podkreśla Pan Jezus na początku swojego nauczania, to są słowa: wierzcie w Ewangelię, bo właśnie pierwszym podstawowym elementem nawrócenia jest wiara. To jest w zasadzie tożsame z samym nawróceniem. Wiara jest bramą, przez którą wchodzi się do Królestwa i do zbawienia. O jaką wiarę tutaj chodzi Jezusowi? Chodzi o wiarę, która jest zawładnięciem, wzięciem w posiadanie, zdobyciem, jakby zagarnięciem. Wiara nie jest jedynie zgodą intelektu na głoszoną prawdę, która do nas dociera, ale jest przede wszystkim wyrazem zaufania do tego, który ją głosi. Wierzyć to znaczy kochać i uczynić z Jezusa swoje życie. Wiara jest przylgnięciem do Niego i pójściem za Nim. A Ewangelią, o której mówi Jezus, to jest On sam. Dobra nowina o Jego miłości. A zatem jest to wezwanie, żeby uwierzyć w miłość i pozwolić jej się ogarnąć.
Serdeczne dzięki za wspólną modlitwę. W komentarzu możesz wpisać, co było Twoim największym owocem tej modlitwy, co Ciebie poruszyło. W opisie natomiast jest informacja, jak dołączyć do naszego mocnego newslettera. W pierwszym mailu dostaniesz super prezent, jak się rozwijać w wierze. W opisie znajdziesz też informację, jak kontynuować jeszcze teraz swoją modlitwę. I pamiętaj, trwaj mocny w duchu.